Witam, tym razem coś troszeczkę innego, gdyż dodajemy do oferty właśnie to, czyli race chipy. Mamy tutaj, powiedzmy, pierwszy egzemplarz race chipa. Jest instrukcja montażu, obsługi, ładnie wszystko schludnie popakowane, jak widzicie. Co to jest racechip? Racechip to jest taki chip, który jest programowany pod dany silnik, pod dane auto, ale nie jest to program wgrywany do seryjnego sterownika, tylko jest to moduł taki, jak widzicie, wpinany dodatkowo w układ. Wypinamy, w przybliżeniu mówiąc, wtyczkę oryginalną, wpinamy ją do race chipa i tą wtyczkę z race chipa wpinamy tam, gdzie była wpięta oryginalna wtyczka. Ogólnie to jest po prostu taka przejściówka wmontowywana w układ w samochodzie. Tutaj mamy okablowanie. I właśnie mamy wtyczkę do modułu, a tutaj po prostu są wtyczki, tak? Czyli wpinamy w aucie w jedno miejsce. Po prostu robimy taką jakby przedłużkę insta-, instalacji, w którą jest wpięty ten nasz box. Boxy są w kilku wersjach, w zależności od auta. Do niektórych aut występują w kilku wersjach, do niektórych w jednej, w zależności od ceny i od wersji podnoszą moc i moment o różne wartości. No i co? Oszczędność spalania, podniesiona moc, moment. No i to, co najważniejsze w race chipie dla, i dlaczego się go montuje, to to, że możemy go w każdej chwili wpiąć, wypiąć, także nie naruszamy oryginalnego oprogramowania w aucie przy jakichś nowych samochodach, szczególnie które są na gwarancji. Nie ingerujemy w stricto w komputer sterujący silnikiem. Także zapraszamy do nas również po tego typu elementy do chip tuningu. Na razie, hej.